No i widzisz, nie znalazłeś kart.
A dobra, to ty byś zaszedł, <laughs> kurwa, w życiu. <laughs> Po jakichś butach byś szedł.
Ej, przynajmniej miałbym przygodę, a ty co, biedaku, nudziłbyś się.
Bieda. Wolę grać w D B D.
Ja...
Tu jest nigdy nudno.
Jak ja uwielbiam ten główny budynek. Taki fajny. Informuję mordercę,
To jest świnka.
Kto jest?
że ktoś tu wla...
Świnka.
No kurwa, przepraszam.
Ja...
O kurwa!
Nie.
O kurwa.
Ja myślałem, że to Lion.
Ja, ja zrobię skrzynkę sobie, ja to słyszę normalnie od dupy.
Liona ze świnią pomylił.
A jesteś miły, jesteś, najle- jesteś najmilszym graczem, jakiego spotkałem normalnie, pomylisz mnie ze świnią. Aż nie wiem, czy mam to uznać za komplement, czy za, za obrazę normalnie.
Nie, bo ty żeś tam skrzynkę robił, kurwa. Myślałem, że skończyłeś i przychodzisz do mnie do gena. Oczywiście ja go wybuchłem, nie?
I gifka.
Ale to już inna kwestia.
Oj, ograła mnie! Ej, ogram ją.
Ugrała.
Gdzie wy kurwa jesteście?
E, przebiegam drugi koniec mapy za pomocą gibkiej.
To brzmi jak jakieś kurwa zadanie.
No właśnie, bo jakiś ter...
Oj, podpalę to na drugi koniec. O, ktoś jest ranny tutaj.
Ja jestem tu właśnie, kitram się, żeby kurwa...
Czekaj. O, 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 a dobra, aj.
Nie no, co ty?
No, myślałem, że, myślałem, że masz tego perka i tak, i tak wiesz, włączysz taki sprint z dupy i tak
Nie, nie. Ja tu czaiłem się, bo nie wiedziałem, gdzie, wyjść, gdzie jest morderca. Nie wiedziałem, żeby nie wyjść jakoś głupio.
e, idzie w tę stronę, może mieć barwę.
No i tak się zablokowało.
To ja ściągnę wtedy.
Przyszła koło szafy mojej. Jest na środku mapy.
E, nie, tak szczerze, czekaj, zobaczmy, czy mam odpaloną pułapkę. Jak tak, to mnie nie lecz.
No masz odpaloną.
A, dobra. Nie, bo ja nie pamiętam właśnie, czy, było, czy to jest odpalone, czy nie. Dobra, idę ściągnąć pułapkę. Wyróbcie geny.
Okej.
Ej.
Zgadzam się.
Szczerze...
Mądrego to aż warto posłuchać.
Czy Arianka nie będzie robił gena? No nie, prowadź jej tu do mnie.
Oj, e, no troszkę muszę, bo nie wiedziałem.
Aj, nie ma. Dobra, jeszcze tylko trzy próby. Tylko że są strasznie daleko od siebie te pułapki. Nie wiem, czy ja nie umrę przypadkiem. Zanim ja zdążę. A, i przyspieszyło mi, super. A, wy tu jesteście. Dobra, to jest wszystko jasne. Ma chyba addon, że się przyspiesza, jak jest blisko mnie.
Podejdź do niej.
No i od... nie, nie mogę odejść, jak tu, jak tu jest ta... E, rozbrajacz.
Ale pewnie i tak na niej nie ściągniesz, więc...
Kurde, no ej, bo ja zaraz umrę, dosłownie. One są tak daleko od siebie, że ja nie wiem, czy ja zdążę, czy ja przeżyję.
Ma szybkie puka, płukanie.
Tam jest, ja tu patrzę na te wejścia, ale wolę dalej patrzeć.
Dobra, zaraz będzie dźwięk statku S S Titanic. Titanis.
No nie, ja umrę, ja umrę, ja umrę, panowie, ja już umieram.
Jeszcze spokojnie. Jeszcze masz...
No ale ty nie wiesz, jak daleko są te dosłownie. One są tak daleko.
Nie wiem jak daleko są, ale jeszcze trochę czasu masz.
Mhm. Szczerze? Stał mi ten albo tamten daleko, ale tamten daleko to ja nie dobiegnę.
Kurwa, a to ty. Że Arianka. No cóż, Arianka.
W, ostat- w ostatniej chwili.
Albo się wisi, albo się nie wisi. Jak to mówią.
Dobra, chodź, uleczymy się.
O.
Chodź tutaj.
Uwaga, no.
No ma.
Ma jakieś prezenty na hakach dla nas.
Wyjebał nam gen.
I samoloty, żebyśmy odlecieli.
Sinonda.
Świnią Dalta.
<laughs>
<laughs> Chyba gra na padzie, bo tak dziwnie się obraca.
Morderca?
No.
Albo zbindował sobie przyci- albo przyciskami też może grać, że zbindował sobie.
Bez sensu.
No, jest, jest taka opcja, jest taka opcja, że
Wiem, piłaczem kiedyś tak było tak, żeby grać tak.
Boję się. Tu była paleta, ja mogłem tu spuścić. Ale byłem młody.
trzeba na małym statku zrobić, bo jest trigen. W szaku, przy statku i tam trochę dalej.
Konfetti.
Na gibkiej przez pół mapy. Jak powiedział Lion.
Mhm.
Leżę.
Oh my god, za pierwszym razem.
Dobra, Lion ściągnął na wzgórku, ty gdzie ściągnąłeś?
Tutaj.
A, widzę. Czyli zostały mi te dwa.
Poszła kucać do szaka.
A wylecz, jeszcze nie leci pułapka to. Gdzie tutaj?
Na kwiatki.
Jak tyś tu... A tutaj żeś zrobił, tak?
Yy, BuzzAlt!
Co?
No, o.
Przynajmniej nie tuneluję. Tutaj przy płocie żeś zrobił, tak?
Tak. Nie spuszczaj się na mnie!
Nie, no idzie za mną. Myślałem, że w szaku, bo ktoś tam jeździł w szaku.
To jest za duża lupa, koleżanko, co ty chcesz?
Chuja.
Kogo bijesz? Nie mnie.
Kurwa, tak przebiegam, fajnie wam te geny idą.
Zaraz odpali się pułapka.
No dobra, no to...
Więc się pośpiesz. Bo, a.
No Boże.
Już jedno zrobiłem, dwa, dwóch, do dwóch nawet nie muszę iść, bo tam w... ściągnęliście.
Najgorzej, że jest koniec gry.
No. No i no tam...
No, Arianka, Arianka, ej szczerze, Arianka, ej, Arianka umiera tak szczerze. Jego jak się ściągnie, to on umrze.
Fajnie mi życzysz.
Tak, ale nie no, bo pułapka się odpaliła teraz.
No to co z tego?
No to nie uciekniesz.
No ale są takie boksy na mapie i mogę sobie <laughs> ściągnąć.
A przecież może spróbować ciągnąć.
No nie możesz, nie zdążysz, bo ona się będzie, będzie cię albo gonić, albo będzie pilnować, żebyś tego nie ściągnął.
E, ja nie ściągnąłem też jeszcze. Czyli chuja warte jest to, że to samo musi być.
Dobra, dziewięć, dziewięć, jeden. Dobra, no dobra, ściągnę cię, jak tak mówisz.
Z łaską jeszcze.
No a co, no bo masz odpaloną pułapkę, a teraz musisz znaleźć odpowiedni... Jest czte... Są cztery daleko od siebie te. Musisz teraz znaleźć odpowiedni.
Ja ściągam na tym lionowym, kurwa. Ściągnąłem na tym lionowym.
Nie wiem, ona... O, no widzisz. Bo to wiem, że ma jakąś strategię, że tam jak raz było, trzy, dwa, cztery.
O Boże.
Dobra, spierdzielajcie przede mną.
Czekaj, poczekaj, nie otwieraj jeszcze, bo może mieć ten, jak fajny strategię.
Ja nie otwieram, musicie uciec przede mną. To chociaż dwa zrobię.
A, dobra.
Szkoda, że nie trzy, no ale... Miał całe zadanie zrobić. No uciekaj, Lion, uciekaj.
No comment.
No, ko ko kolega się poświęcił.
Uciekaj.
Normalnie za nas, za rękę się poświęciłeś.
Nie poświęciłem się za nikogo.
Nie poświęcił się, po prostu spierdolił.
<laughs> Po prostu mnie tunelowała.
<laughs> Po prostu go tunelowała.
Poświęcił się i brał wagę killera na siebie.
Ale lupy były fajne. Lauf, Kaufland, coś tam.
Lauf, Kaufe, Verlauf.
Ale ty widzę, że się tak szybko poszło geny.
Dobra, jestem nowa postać i to jest nowa mapa, więc y, to równa się ucieczka.
Ej, no racja, to jest nowa mapa, proszę, ej, ja, ja muszę uciec. Wasze
Nie, bo to jest jej
Ale przecież myśmy
przeznaczenie...
stara postać.
wygrali na tym Aria, y, ten Lion.
Wiem, tylko że wy robiliście gena, ja go nie zrobiłem w głównym, żeby mieć osiągnięcie.
No i...
Chodź BuzzAlt, zrobimy mu, <laughs> żeby nie miał.
O nie, jest rycero.
Czekaj, bo on tu zaraz przyjdzie.
A czemu tu nie ma damskiego kibla? Ja jestem y, feministką i ja żądam damski kibel.
No to jesteś fe- feministką, to jesteś równy, więc powinieneś mieć penisa.
To proszę do Mai Staśko. Ej, szczerze to... No. Albo idź się wyżel Mai Staśko, ona ci pomoże.
O kurwa, wlazłem mu w mordę. Blokuję palety, blokuję palety, blokuję palety.
No i masz penisa.
Gdzie jest ten gen?
Dobra, dobra, dobra.
Gdzie jest ten gen na górze?
Na piętrze.
Na górze.
Tam gdzie... No kurwa, co ja mam tu zrobić jak...
<laughs> Na piętrze.
A, tu jest, dobra.
Co ja mam tu zrobić jak... O, akurat się odblokowało.
To ja idę szukać totemu.
Nie wiem, nie wiem, no.
Jakiego... Aha, no te palety, no. Czyli wracamy do starej formy. Wyłażę znowu na mordę.
Widzę totem.
A świeci się?
Nie, tak.
To super.
I widzi on też. Idzie. Boże, widział. Koszaka jest totem. A nie, nie, nie goni. Goni, nie goni.
Zdecyduj.
Goni. Nie wiem.
Przy mnie jest, co ty pierdolisz. Ja mam terror. Na haku zrobisz.
Ja też miałem terror.
On kręci się po środku mapy.
<gasps> Boże, widział mnie.
Ech.
No ty masz ten totem.
Ej, sięgnijcie BuzzAlta, dasz radę?
Kuba.
Ciężko może być, ale dobra.
Co to za lupa? To Bazaltowi dojdzie do dwójki.
Tu jest znowu.
Zaraz dwójkę będzie miał.
Ja będę miał dwójkę. To jest darmowa dwójeczka, super. Ten jeszcze tu kampi, żeby weszła.
Ty kuźwa greedy żołnierzyku. Rycerzyku, nie żołnierzyku.
To było dobre.
Dobra, robię to.
Ej, idzie mówiłeś ten jest ten totem? Niszczysz go?
Tak.
Dobra, to ja idę robić gena. Obok krzaka robię gena.
A ja w szaku.
A, tu jesteś tutaj.
A ja wybucham w szaku. Znaczy się chciałem powiedzieć.
A ja idę może latarką zrobię.
Aha, ma tu trzy gena w ogóle, trzeba dobrze wiedzieć.
Mm. Co mi robisz?
Co ty chciałeś zrobić?
Ten krótki kuźwa mieczyk. Jak się boi palet. Sakuciapa. No.
Ale dosłownie takie trzy geny przy, w, trzy, z szakiem to ja się nie spodziewałem.
Co to są w ogóle za palety? Dwie obok siebie.
No takie tu są... Co ty pierwszy raz kurwa grasz na tej mapie?
Ja myślę, że, ja, ja myślę, że to takie
No tak, no.
O kurwa!
bazaltowe, zwrócone palety.
Ej, przecież on tam był!
W tamtym, w tamtym no to ja wiesz.
Co on tu kurwa robi?
W, ta, w tamtym mapie to nie miałem bardzo jak się rozglądać, bo mnie kiwał.
Nie no, przecież to jest jakaś tragedia. Przecież on nie był, nie było go po tej stronie, on tam gdzieś łaził.
Dobra, uciekaj tam. A, dwie, dwa palety normalnie obok siebie.
Dwa palety, dwa bułki.
Kebasa.
Kiełbasa.
Chyba.
Kiełbasa, totem.
Dobra, tak uleczę cię. A, bo to... Ajaj, te wszystkich miejscach to jakoś.
Dobra, ja po tym meczu idę spać, bo kurwa to jest tragedia, co ja tutaj robię. Większa niż zwykle. Chociaż on też gra jak szmaciarz. Kręci się kurwa jak gówno przerebi, a,
O.
Nie wiem, czy on ten...
a mi pasek cały czas leci.
Nie wiem, czy...
No bo on tu jest na górze.
A dasz, dasz radę, to, to idź teraz.
Nie. Prędzej umrę.
Dobra. Dobra.
Chociaż stop, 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 stop.
To jak? Ja nie mam biegać na pałę, czy nie?
Nie, nie wbiegaj.
Dobra.
Idę kierować.
No i mnie blokuje, żebym nie mógł wyjść. Ale to jest skurwiel jebany.
Czekaj, dobra, biegnę do szaka, biegnę do szaka.
Ja wziąłem tego diuta. Zaraz dostanę.
Dobra.
Co za chuj.
E...
Ej, jaki tu jest długi ten. Długi borrow.
Dobra, idzie za mną? Nie, nie idzie, wraca się do genów.
Szmacie...
Idzie za tobą, idzie za tobą, idzie za tobą.
Szmaciarz mnie blokował, żeby nie mógł wyjść.
On, on idzie za tobą. On idzie za tobą! Czekaj, muszę, muszę, uciekaj, uciekaj, ja muszę, czekaj, próbuję go przyblokować, czekaj, bo... Myślałem, że się na, na mnie skupi, a on goni cię dalej, goni cię dalej.
Ja mam latarkę jeszcze.
Ale to jest jebana szmata.
Aj. Ej, weź pod paletę, pod paletę może.
Jestem.
Nie od...
Ale to jest skurwiel pierdolony.
O Boże.
Ej, no nie blokuj! Mariana!
Muszę. Po co tu biegać?
Idzie po BuzzAlta, skitraj się tam, skitraj się tam, skitraj się tam.
Nie skitra się, bo przebiegł przez środek.
Co on skitrał? A jak mam się skitrać? On tu wie, że ja tu jestem.
No no bo... Dobra, dobra, idź, idź, idź. Te... Uważaj, uważaj, będzie pod... A, dobra, wiesz.
Widziony.
Kurna. Ale co za szmata, bieg za tobą dosłownie, aj. Myślałem, że już mnie będzie chciał gonić, bo
No przecież on mi nie chciał dać wyjść z piwnicy, kurwa. Skurwiel. Jebana pizda. Teraz zobaczymy, co to za smród jebany z dupy.
Jezus.
No kurwa, no bez przesady, no co to kurwa miało być?
Ale... No, nawet jeszcze ja, ja jeszcze tam byłem, to już mnie mógł gonić. Ja już uznałem, że wiesz, może dlatego, że wiesz, był najbliższym surwem, ale jak już ja byłem obok, to już mnie mógł gonić.
No nie, no kurwa, bez... nie, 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 on, on był po prostu chujem. Rycerz. Wesker równa się piece of shit. No kurwa. Znaczy ten gościu jest to piece of shit.
Goni mnie.
Dobra, zaraz mu napiszemy kampi.
I tuneluje.
Mm.
Gra toksycznie.
Jak głośno piszę.
Co?
Uleczę cię, leczę cię.
Jak głośno piszesz.
Ty też tak piszesz.
Jak...
Też słychać, jak piszesz coś.
No.
Ale, no, bo ja mam taki mikrofon, że wyłapuję, a u ciebie nie zawsze słychać.
Zostawię mnie, zostawię mnie.
Co jeszcze? Blok...
Ja nie wiem, co to za kilownik.
Blokuje wejścia.
I pilnuję sobie triggera. Dobra, chodź za mną. Biegniemy sobie tutaj. E, tu paletki nie ma. Aha, zdążył mi hitnąć. Aha, tu jest trzy geny. Okej, tu nic dalej nie ma, dobrze wiedzieć. Oj, pierdolę to.
O, tak napiszę. Cyk.
Tak napiszę.
Co to za szmata?
Później...
Aż se profil, kurwa, tego szmaciarza jebanego zobaczę.
Dobra.
Co, nie można?
A tu jest drugi, są tu drugie dwie, dwie palety.
Nie można profilu zobaczyć?
Uważaj.
Ale pizda, ja pierdolę.
No nie, za szybko.
Śmieć jebany.
Chciał do piwni, ale byłem za daleko, by nie, by nie zdążył.
Nie, do piwnicy na pewno by ci nie doniósł.
Ale on chciał, tak szedł do piwni, ale już tak w połowie drogi skręcił już tylko najbliższego haka. Tak to wyglądało z mojej perspektywy.
Hmm.
Dobra, zostawię mnie.
Wraca się do haka.
Ale co za typ, ja nie wierzę.
Śmieć pierdolony.
Dobra, ale tu nic nie ma po tej stronie mapy.
Przynajmniej bałwana ma ładnego na haku.
Chuja ma, kurwa, małego chyba.
Jedyny plus.
<laughs>
No może też ma, ale...
Na haku.
No nie wiem. Ale bałwana ma ładnego.
Idzie za mną, to jest tunelarz, wiesz.
Chyba zjebanego.
Nie wyzywaj bałwana, bo bałwan jest fajny.
Ale to jest jego bałwan, więc zjebane.
Ju.
Tu właściciel jest zjebany. Bałwan fajny.
Janka.
Biegam sobie głównego.
No co? To, że właściciel psa jest zjebany, to nie znaczy, że pies też jest zjebany.
Jajco. No tu masz rację, no dobra.
Ale zazwyczaj pies zachowuje się jak właściciel. Oj, uciekaj.
Zgadzam się.
Więc jak, więc to zależy od...
Często w takich przypadkach ten pies jest mądrzejszy od tego właściciela, więc ten bałwan na haku jest mądrzejszy od tego zjeba.
Tak, i ładnie świecą mu się oczka.
Ale czasem, ale czasem też tak, że jest właściciel taki sam jak pies, albo pies taki sam jak właściciel.
To już są skrajne przypadki. Aż tak zjebanym jak ten rycerz nie, nie można być.
Steabaguję. A co wy tu robicie?
Siema.
Ja go steabagowałem.
Aha, ale to przez...
Spokojnie. On ci jeszcze da uciec.
Nie no.
Ja nie chcę.
Fiuto. Bo to fiutożerca normalnie. Widać, że fiuto ma gardło.
O Jezus!
Fiutożerca.
Takiego czegoś też jeszcze nie słyszałem.
Ja też nie.
Ej. Leżę.
O kurwa, to dobre było.
Jezus.
Jezus, to było dobre.
<laughs>
Fiutożerca.
Aha. Aha, to jest coś...
No, skitraj się w dobrym miejscu, to i go uratujesz.
Nie?
Dobra, masz szansę.
Nie mam szansy,
Widzisz.
Widział cię.
Aj.
przecież on mnie widział od samego początku.
Jebany fiutożerca.
Ja myślę, że... No. Utknął mu w gardle i tyle.
<laughs>
Może być?
<laughs> Nie, nie jest. Ej, nie wiem, czy...
Jezus. Lubię, jak takie akcje robisz. Tak samo jak to chowanie się za tą balustradą na Raccoon City.
<laughs>
Patrz, kurwa. Sam nie umie sobie poradzić kampiąc i tunelo, tunelując, to jeszcze sobie jakiegoś przydupasa załatwił.
No a co? O Boże.
Naczelny fiutożerca i jego uczeń. Fiutożerca junior. A tu była paleta? Kurwa, nie widziałem tego.
Hmm.
Jeszcze głową kiwa.
Kurwa.
Tak loda robisz, tak loda robisz szybko, no.
No tak.
<laughs>
Kurwa, pewnie mi się tam spuszcza przed tym kompem. O, ale ich rozwaliłem.
Nie wiem, mam dość tego meczu. Zabierzcie mnie stąd.
Jeszcze napiszę easy.
Tak.
Coś tak czuję. Albo G G, kurwa.
Hmm. Przynajmniej brzoza ładna.